Strażnicy Miasta. Wszystko o quadach.
Witajcie! Czy wiecie, ile na świecie jest różnych rodzajów pojazdów? Skutery wodne, śmieciarki, balony, quady.
Witaj, Alice.
Cześć, Kładziu! Jesteś quadem, czyli pojazdem przeznaczonym na jazdę w każdym terenie. Inaczej mówiąc, pojazdem terenowym. Spójrzmy. Masz kierownicę i cztery koła.
Tak, lecz jestem też zabawką. Nie jestem wcale dużym pojazdem.
Racja! W mieście raczej nie widuje się dużych quadów, jednak częściej widać je na wsiach. Są pojazdami na każdy teren. To motocykle tylko z czterema kołami. Zwykle służą do jazdy terenowej. Siedzi się na nich jak na motocyklu, ale dzięki czterem kołom są bezpieczniejsze i stabilniejsze.
Wow, niesamowite! Co jeszcze potrafią quady?
Quady wykorzystywane są w lasach i na farmach przez rolników chcących objechać bezpiecznie swój teren. W wielu krajach quadami nie można jeździć w miastach, tylko po prywatnych posesjach lub wydzielonych obszarach.
Dobrze, że nie jestem takim quadem. Bardzo lubię przejażdżki po mieście.
<laughs> To masz szczęście! Quady są też wykorzystywane w ratownictwie, bo mogą dotrzeć w trudno dostępne miejsca.
Może gdy dorosnę, zostanę pojazdem ratowniczym. <laughs>
Są też sportowe quady budowane do szybkiej jazdy. Jeżdżą one po torach wyścigowych i mogą startować w wielu konkurencjach, takich jak motocross, wyścigi terenowe, wyścigi pustynne, jazda górska, wyścigi na torach lodowych i na prostych.
Ale frajda! Kiedy wynaleziono quady?
Pierwszy quad z silnikiem, czyli kwadracykl, powstał w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym trzecim roku. Wiele części pochodziło od roweru, włącznie z kierownicą. Powstał jako powóz konny bez konia do jazdy po miejskich ulicach. W latach sześćdziesiątych pojawiły się trójkołowce i były popularne aż do lat osiemdziesiątych, kiedy to popularność zdobyły quady. Pierwsze wyścigi odbyły się w pierwszej dekadzie dwutysięcznego roku i są coraz bardziej popularne.
Quady naprawdę istnieją od bardzo dawna. Juhu, lody! O, dzięki za pogawędkę, Alice. Jadę kupić sobie lody. Tobie też jakieś przywiozę.
<laughs> W takim razie do zobaczenia, Kładziu. Mamy szczęście, że mieszkasz w naszym mieście. Miło, że jesteś z nami.